No, witam serdecznie, sąsiedzie, kurde, gdzieś ta sąsiad jedzie? Kurde, tam sąsiad jest, kurde, jeden na gospodarstwie, przywiózł se paletki, a sąsiad tu znowu pojechał na pole. Czekaj, ja tu zaraz zobaczę, zaprezentuję, co się dzieje. Teraz nagrywa sąsiad Bolesław, więc on raczej nic nie odwali, dlatego idziemy teraz kliknąć tutaj i zobaczyć, co sąsiad Adam będzie robił. Proszę bardzo mi zaprezentować, tu se pójdziemy ładnie. O, tędy, tędy, tutaj żeby po polu nie chodzić, żeby mnie nie opierdzielił nikt. Oj, kurde, żem w krzoczka wszedł tutaj. O, proszę bardzo. Tam sąsiad przyjechał, a sąsiad będzie ziemnioczki tutaj sadził dalej, co? O, proszę bardzo. Ja może sąsiadowi pomogę, co? Da radę sąsiadowi zaprezentować tutaj pomoc? Troszeczkę? Proszę mi bardzo tutaj zaprezentować. Ja zaprezentuję tutaj. O, klik. Tutaj opuścimy pięknie, ładnie. Proszę mi nasypać ładnie, pięknie tutaj ziemnioczków. Proszę bardzo. Chce sąsiad pojeździć, posiać troszeczkę, posadzić. Dobrze, ja to tutaj, o. Proszę bardzo, wsiądę sobie tutaj. Ładnie, o, pięknie. Ja zaraz sąsiadowi zaprezentuję. Ja tu mam pomysł, czekaj, to wsteczny. Tutaj, o, i oczywiście tutaj śmietana na wydechu, na tłumniku dalej jest. Czekaj, czekaj, żebym ja tu... O, dobra, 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 pięknie tutaj żem zasypał. Chyba wszystko żem wziął? Nie, nie bardzo, czekaj, ja zaprezentuj mnie tutaj. O, już wszystko zostało wzięte. Dobra, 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 jedziemy do sąsiada. Ja wam zaprezentuję tutaj, jak to będziemy oglądać. Znaczy, no i co będziemy tutaj robić, żeby sąsiad się nie musiał zatrzymywać. Jadymy na drugą stronę pola, proszę ja was. O, tutaj, tutaj, o, proszę bardzo, sobie zajdziemy. O, siema sąsiedzie, znaczy, pół sąsiedzie, maszinisto, siema, siema. Dobra. Tutaj się staniemy pięknie, ładnie. O, proszę bardzo, jaka akcja, pięknie, ładnie sąsiadowi tutaj pomogę, o. Tamten sąsiad ogarnia sobie pięknie, ładnie, no to tutaj ja sąsiadowi zaprezentuję, pomogę, piękną pomoc tutaj. I o, sąsiedzie uważaj, żebyś tylko nie ten. Dobra, dobra, dawaj, dawaj tutaj. Oj, tu, o Jezus Maria, tutaj. Czekaj, czekaj. Da radę zasypać czy nie jeszcze? Nie, sąsiedzie? Dobra, to proszę jechać. Myślałem, że zasypiemy, ja myślałem, że tu będziemy sypać, tak co przejazd, a jednak sąsiad zrezygnował. A, dobra. To ja tutaj będę kminił coś dalej, może jeszcze tutaj zaprezentuję sobie. A, bo dobra, czekaj. Jeszcze jedną rzecz tutaj. Zostawimy na razie z tej strony, bo jeszcze sąsiad, mi się wydaje, wróci w tej wefta. I ja wam zaprezentuję, kurde, co my tutaj zrobimy. Będziemy w biegu sypać, kurde, ziemniaki. Może da radę, zobaczymy, co z tego wyniknie. Tutaj się klikniemy, o. Proszę bardzo, między ziemniakami. Nie wiem, co tu sąsiad ma zaprezentowane, zasiane. Dobra, tutaj, o i proszę bardzo, klik. I poczekamy sobie pięknie, ładnie, serdecznie.
O, proszę bardzo. A tutaj co mamy? Co tutaj u sąsiadów jest? Tu czekaj, tu jest owiec, tak? Sąsiad zasiał, a tutaj? Co my tutaj mamy? Pszenica, piodeczowskie, proszę bardzo. Co tutaj mamy? O, tu taką stodółkę. Kurde, to blisko prawie, że do mnie. Tu ja kiedyś przyjechał do tego sąsiada. O, proszę bardzo, tutaj bym na tym gospodarstwie gdzie był kiedyś. Ale no to już przeszłość tutaj. Już ten sąsiad się nie... Kurde, ja tak chodzę tutaj po tych gospodarstwach, jeszcze mnie zaraz wygunią. Tu jakie proszę, bardzo piękne wrota wielkie takie, o, tutaj. Ja tam u sąsiedzie, jedziesz już tutaj do mnie? Jedzie powoli sąsiad, proszę bardzo. Powolutku, na spokojnie. A tu jeszcze, dobra, wsiądę się tutaj. O, dobra. O, kurde, czy zapomniałem, tu trzeba jeszcze się wgramolić na fotel. O, dobry, tutaj i dawaj do góry. Dawaj, dawaj sąsiedzie, teraz zasypię, co? Dawaj, dawaj. Tuti, tuti, trąbnę ci. Uwaga, zobaczymy, czy sąsiad zajarzy. No, da radę zasypać tuti? O, proszę bardzo, sypiemy pięknie, ładnie. Proszę bardzo, cik i cofamy. Oj, sąsiedzie, uważaj. No, dobrze, takie tutaj rozumiem. Dobra, teraz tak, czekaj, to żeby tu nie jeździć sąsiadowi po łowsie. Zaraz wyjedziemy. Czekaj, czekaj. O, dobra, teraz ja już jadę, ja już tutaj muszę wysypać dalej. Proszę ja was. Z przyczepki, bo tu, bo tam wiem, że sąsiad jeszcze na przyczepce ma, tu nam 100 litrów zostało, to nie ma co. Także o, i mamy tutaj coś? Czekaj, czekaj, zaprezentuj mi tutaj. O, jeszcze troszeczkę tutaj jest, no 300 litry, może nam styknie tutaj, dobra, kliknij do środka. Proszę bardzo, o. Dobre, wysypiemy sobie pięknie, ładnie. Powinno to nam się praktycznie wszystko zmieścić tutaj na tą, na przyczep, na łyżeczkę. Miejmy nadzieję tylko, że mnie nie przeważy, ale o. Uważaj, kurde, bo przyczepa spierdziela. Dawaj, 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 tuti, tuti, dawaj, dawaj, dawaj. Kable podepnijmy. Dobre. O, dobra, wsiadamy i teraz kurde, która tutaj to się hydraulikę tuti, tuti może coś, no to zobacz, dawaj, klik. I proszę bardzo wysypać. Pięknie, ładnie. O, nie musiałem, kurde, zapomniał, bo myślałem, że to będziemy kiprować, a to jest chyba, czekaj. To jest sąsiedzie masz, a sąsiad ma niekiprowaną przyczepę, a ja się tutaj żem, kurde, myślał, że będziemy kiprować, kabelki żem załączył. Dobra, to proszę mnie pierdzielić w takim razie tutaj, dobra, już się klikniemy tutaj, o, znowu trzeba wsiąść do siątki, znaczy 50, przepraszam serdecznie. Dobra, o, tutaj do przodu. Do przodu, o, dawaj, dawaj. I cik do tyłu. Kurde, już coś mam opanowane, proszę ja was, pięknie wszystko. No.
Tylko żebym... Kurde, jak to tutaj... Da radę załadować tak, czy nie bardzo? O, idzie, dobra, 200 litry, 230, 295. Czekaj, czekaj, żeby mi się to... O, dobra, 86 pro i 454 kilo, dobra, proszę bardzo, pełna łyżeczka. Kurde, sąsiedzie, jeszcze troszeczkę zostało tutaj. Dobra, tutaj, czekaj, sąsiad zrobił raz, dwa przejazdy. I znowu zrobi trzeci. To tutaj poczekamy, dobra. Tu poczekamy na poprzeczniaczku, pięknie, ładnie, sąsiadowi zasypiemy i o. Jak mu zabraknie, to pojedziemy jeszcze, kurde, na gospodarstwo i mu przywieziemy, kurczę, blaszka. Także o, dobra. Kmik, tuti, tuti. Opuścimy sobie przy ten, pups, nie przyczepkę, tylko łyżkę. Na razie nie będziemy go gasić. O, proszę bardzo, wrzucimy sobie tutaj bieg. A, wrzucimy na luz, dawaj. Proszę bardzo, na luzie, jak tu idzie. Ale idzie, gazujemy, proszę bardzo, pięknie, 50 sąsiada tutaj. Czekaj, ja tą jego belkę, cholera jasna, zdejmę. Czekaj, tu. Tuti, czekaj, kurde, o, tuti. Co my tu jeszcze możemy u sąsiada zrobić? Błotnik zdjąć, proszę bardzo, błotniki pościągać. Tuti, z tej strony też można błotnik ściągnąć, proszę bardzo, ja se wezmę też tuti. Co my tuti mamy jeszcze? Tuti można, oj, kurde, czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj, co mamy jeszcze tu? Tu możemy maskę zdjąć, tu możemy, o, tu możemy całą maskę zdjąć. Dobra, dawaj. Tuti, o, możemy podpompować pompką, proszę bardzo, tuti. Co możemy zrobić? A tu nie wiem, coś tutaj prawdopodobnie jest. Nie wiem, co się tutaj dzieje. Dobra, już tutaj klikam. Czekaj, czekaj, już wchodzimy, sąsiad. Ale teraz to masz trekla. Teraz to ładnie tak tutaj. Już, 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 idę, już, już, czekaj, czekaj. Oj, uważaj. Tutaj, o, to. Czekaj, czekaj. Kury. Poczekaj, sąsiedzie. Sąsiedzie, bo... Kurde. O, teraz idzie. Dobra. Idzie pięknie, ładnie, sąsiad. No, proszę cię, <laughs> proszę cię. W tych Ursusach trekielskich to biegi nie działają tak dobrze. Kurde, czekaj, tutaj już podnosimy. Proszę bardzo mi zaprezentować. Dobra, jeszcze tutaj. Ale teraz to, no, to zobacz, teraz takiego trekielka jakbym kupił do siebie na gospę, to by pasował. O. Też bym bez maski go wziął. No zobacz, to no kurde, tak to już lepiej na moje gospodarstwo by pasował, tak jak Włodek kiedyś, nie? I wtedy jakbym, a co wy na to, jakbym kupił taką siuntkę i bym, kurde, przemalował Włodka na czerwono z powrotem, a siuntkę na niebiesko. Byście mnie bardzo mocno wyzywali, czy nie bardzo? Kurde, to by było ciekawe dosyć, no nie powiem, że nie. Ale cóż, no to jeszcze ja się nie będę tutaj na razie wypowiadał.
Może ta napisać, co wy o tym sądzicie, nie? Ale no zobacz, ta zobacz, jaki trekiel. Ja bym takiego znalazł, bez tura, bez tego wszystkiego, taki wiś. No nie czerwony może, no jakąś żółtą albo coś, bez tura, nie? Bo to nie będziemy od razu, wie ta, tura kupować, jak do Władka mam tura przecież, nie? No ale kurde, takie coś by, co tu jest? Made in Poland. Olsztyn. Proszę bardzo, ktoś tutaj zagraniczne opony chyba jakieś od prawej do lewej się czyta. Kurczę blaszka. A z tej strony jak jest? Proszę mi zaprezentować tutaj. Jak to tutaj jest? O, tutaj też jest Made in... Weź do góry nogami wszystko, proszę. A od środka jak jest? Jak jest od środka? Proszę mi zaprezentować tutaj. Czekaj, czekaj. A dobra, nie widzę nic tutaj. Nieważne. Zostawmy to tak jak jest. Proszę bardzo, GBY AO AO 27. 27 lat prawdopodobnie ma, nie mam pojęcia. Dobra, no tak to tutaj wygląda taka siuntka, 50, przepraszam serdecznie. Gdzie dobra, sąsiad tu przyjedzie i widzimy się w kolejnym ujęciu, bo was nie będę zanudzał, bo to wie, to nie ma co tak długo tutaj jednego ujęcia robić. Także dobra, do następnego. A ja cię jeszcze szybko skiknąłem, proszę ja was tutaj do sąsiada Bolesława, czekajcie, tędy tutaj, żebym go zobaczył, zaprezentował, co on tam robi. Czekaj, pójdziemy tędy. Tutaj się zakradniemy. Czekaj, czekaj. Sąsiad sieje na odcinku, to tu wie, ten za długo nie będę. Oj, kurde, jak on tu blisko. Sąsiad sieje, no tu nie będę wam, co ja wam mam do pokazania, jak tu, o, sąsiad proszę bardzo sieje na odcineczku, pięknie, ładnie, o, tam widzi ta kamerę na łbie ma, proszę bardzo, znaczy nie widać, ale o. Tu kamera jest umieszczona, proszę bardzo. Także o, jak pięknie, ładnie sobie tu sąsiad zasiał, kurde, szybko mu to poszło, powiem wam szczerze. Dobra, wracamy do sąsiada Adama, bo on tam może mnie potrzebuje, a kurde, ja tu chodzę po wiosce. Witam serdecznie, panie tutaj, kurde, dzień dobry, panie Łysolku tutaj. Nie, dobra, żartowałem, bo mi się udziela tutaj już od sąsiadów. Dobra, proszę bardzo, my idziemy patrzeć do sąsiada, co się dzieje. Dobra, już przyleciał, kurde. Ale tutaj proszę bardzo sąsiada, pięknie łyżka jeszcze nie ruszył tutaj. Ale no, czekaj, to będzie trzeba mu zaraz tą przestawić przyczepkę tutaj, jak tam u sąsiedzie, co tam sąsiedzie słychać? Kurde, tu kamyczki wyszły sąsiedzie na dole, co? Troszeczkę, nie wiem co tu się stanęło. Troszeczkę kamyczków sąsiad wyorał na dole. Ale o, jadą, kurde, czekaj, czekaj, kto tam jedzie? A Jo Andrzej, a jedzie Jo Andrzej, proszę bardzo, ja się zastanawiam, co tak wolno wszyscy jadą. Jedzie Jo Andrzej, tu Poczta Polska jedzie, proszę bardzo, audicja, o, tu jeszcze policja pilnuje, wszystko eskortuje, pięknie, ładnie. Co tu, a już pojechali wszyscy, dobra tam, kurczę blaszka. Czekaj, czekaj, Siodam jeszcze raz, tutaj, o, i przygotujemy sobie pięknie, ładnie. Dobra, czekaj, wsteczny. I uwaga, tu, kurde, tu gazu mu daję, 2000 obrotów, zobacz co jest. Dobra.
Czekaj, czekaj, tu, oj, kurde, że mnie cofnął troszeczkę tutaj. O, dobra, teraz do przodu, jedyneczka, zmniejszymy sobie na żółwika, czy jak to się tam zwało. No mniejszy ten zakres, żeby tutaj żebyśmy nie wjechali sąsiadowi, kurde, w 40. Dobra, dawaj sąsiad. Da radę teraz zaprezentować mi tutaj? Czekaj, czekaj, już podjeżdżam. Czekaj, czekaj. O, tutaj. Uwaga, da radę? O, idzie. Chyba idzie. Nie, idzie, nie idzie? Bożeś ty mój. Dobre. Kurde, sąsiad, bo dach zarysujesz. Dobre, już odjeżdżam. Kurde, dobra, dawaj tutaj. Czekaj, czekaj. Podczepimy sobie przyczepkę. Żeby tutaj sąsiadowi nie zawadziała. O, klik tutaj. Klik, podczepiamy, proszę bardzo. I znowu wsiadamy tutaj. Znowu ze wstecznego do przodu. I oj, kurde, czekaj, ja się pogubił. Wsteczny do przodu i dobra, jadymy. Proszę bardzo. Kurde, jaki zestaw tutaj. Ile? 62 litry to... No czekaj, musimy trochę jednak wyższy bieg wrzucimy mamy. Czekaj, czekaj. Tutaj. Dobra. Pojadziemy pięknie, ładnie. Na razie zostawimy sobie przyczepkę tutaj. O. Nie wiem, kurde, czy sąsiadowi styknie tyle, czy nie styknie. Czy 60 litry mam. Może mu to wsypię jeszcze, co? Kurde, nie wiem. Poczekamy jeszcze tutaj. Na razie nie ma roboty za dużo. Sąsiada nie ma co nagrywać, proszę ja was, sąsiad ładnie se posiął. A też nie będę codziennie do wszystkich przyjeżdżał, bo to też nie ma sensu. Także, o, tu możemy, proszę bardzo, przeglądu silnika też nie będziemy robić. Także dobra, no mówię, nie będę przedłużał, kurczę blaszka, bo to przychodzi ta tu, żeby popatrzeć, co robią, kurczę blaszka, o. Co robią moi sąsiady. Czekaj, ta, o, dobra. Klik, już siadamy tutaj, ja zaraz oddam, ja dam sąsiadowi tutaj. Okej, klik, tutaj do przodu, do tyłu. Cyk znowu do przodu, cyk trójeczka, cyk piąteczka, dobra, dawaj tutaj, pełna jechana z tematem. Czekaj, czekaj. O, tutaj zajedziemy, żeby już sąsiadowi nie ten, żeby już mu się tutaj, kurczę blaszka, żeby nie musiał, no, żeby nie musiał zatrzymywać się. To zobacz, zobacz, zobacz. Tutaj, tutaj. O. I jeszcze, o. Czekaj, czekaj, zaraz tutaj dosypiemy. A sąsiad się zasypał. Ja już myślał, że kurde, o, proszę bardzo. Myślałem, że w biegu będziemy sypać, a sąsiad tutaj się zatrzymał. Dobra, to my zjeżdżamy, kurde, do sąsiada na Hawirę. Proszę ja was, tutaj to troszeczkę po łowsie. Proszę bardzo, cyk.
Tutaj, proszę bardzo, cyk, tutaj, tu już wysiadka, szybko, cyk, tutaj kabelek jeden, drugi, trzeci, cyk, proszę bardzo, wszystko zostało chyba podłączone dobrze. Dobra, co, tutaj klik, wsiadamy, pięknie. I od razu, oj kurde, nie do tyłu, od razu we prawo i lecimy, oj, uważaj majster, żebyś nie zachwacił. Dobra, jadymy tym trektem. Sąsiad nie widzi na szczęście, że mu maskę zdjął i błotniki, <laughs> ale ja na szczęście widzę, także o, proszę bardzo, jaki tutaj zestawik. Gdzie to sąsiad Bolesław jest? Czekaj, proszę mi zaprezentować. A tam na 19, kurde. Czekaj, a to pojedziemy se tamtędy. Czekaj, to zaraz zawrócimy, żeby sąsiad mnie widział. Dobra, my zajechali tutaj do sąsiada. O, tutaj, proszę bardzo. Sąsiad pięknie, ładnie sobie ogarnia robotkę. Oj, sąsiedzie, czwól. Jedziemy za sąsiadem, kurde, bo mnie sąsiad nie zauważył. Szybko wsiadaj tutaj. Już szybko dawaj pod górę. Dawaj, szybko, żebym go dogonił. Tamtędy pojechać, nie, tędy jadę, dobra. Żebym go dogonił, ja tutaj pojadę się za nim pięknie, ładnie. O, tuti, tuti, dawaj szybko, tuti przez pola, proszę bardzo, cyk, piąteczka, cyk, tuti we prawo. O, proszę bardzo, jadymy za sąsiadem pięknie, ładnie. Tutaj, proszę bardzo mi zaprezentować tutaj. Jedziemy, kurczę, blaszka. Siema. Sąsiedzie, słyszysz mnie? Chła, widzisz mnie? Nie bardzo. A ja ci mrygnę.
O, Jezus Maria, się przestraszyłem. Młody? A młody jedzie tym twoim ciągnikiem. Bożeż ty mój, bo się przestraszyłem, kurna dziot.
Ta, młody mi pomaga tutaj, więc
Mówię, kto to jechał?
jeszcze mi pomógł.
Dobra, nic się mu nie stanęło, także dobrze. No już młody teraz nie ma takiego strachu, jak to kiedyś było, nie?
Młody się też wyrobił już też na tych ciągnikach, no jednak tyle jeździsz to.
Już ma swoje gospodarstwo widzieć.
Dobra, teraz gdzie my tutaj sąsiadowi, kurde, to odstawić? No nie będziemy pod samą chatę. Nie, kurde, no przyczepę gdzieś z tyłu walniemy, czekaj ta. Żem teraz wjechał oczywiście tutaj zamiast tamtędy i... Oj, kurde, żem przychachmyncił. Dobrze, że wiata wytrzymała, sąsiedzie, to... Dobra, tam. Oj, obciążnik w czwórce też wytrzymały, co? <laughs> Dobrze, wszystko jest wytrzymałe, tutaj super, świetnie, sąsiedzie. Dobra, tutaj się zawiniemy, żeby kiszonki nie zabrać. O, tutaj. I cyk, proszę bardzo mi zaprezentować tutaj. Oj, odczepić przyczepkę. O, proszę bardzo, tuti, tuti. O, i pięknie, ładnie. Dobra, założę mu te, kurde, o, tutaj, cyk, błotniczek. Oj, oj, kurde, czekaj, tutaj maseczka jeszcze była. Cyk, maseczka. Oj, cyk, otwarta. Oj, jednak nie tuti. Czekaj, gdzie tuti? O, tuti, jednak maseczka otwarta, zamknięto. Jeszcze drugi błotnik. O, już jest pięknie, ładnie. Jednak z tej strony wsiądziemy. Proszę bardzo, kierownica w prawo, piąty bieg. Oj, kurde, blaszka.
A tutaj lagiersa żem dostał troszeczkę. Dobra. Tutaj w tej stronę, sąsiedzie, kurde, może ja bym ci zatankował, co? Bo to kurde... Nie no dobra, nie będę ci jechał, kurde, na stację, to se sam poidziesz, ale no kurde, zaraz ci to... Oj, kurka, przepraszam, sorry, sąsiedzie, na rosół wezmę. Dobra, tutaj, dobra, cofniemy mu tutaj ładnie gdzieś, o, proszę bardzo, tutaj. Tak gdzieś, o, no na razie nie będziemy mu jakoś chować tego ciągnika. Proszę bardzo, cyk. Proszę bardzo, zgasić. I idziemy tutaj. Co tam się dzieje? O, czekaj, czekaj, pojechał sąsiad, tak? Sąsiad pojechał? O, proszę bardzo, witam serdecznie, tam pojechał z tą, z prasą. Ten tu Kunolić chodzi cały czas. Bożeś ty, mój sąsiad prawdopodobnie prawie do jeziora wpadł. Kunolić tutaj chodzi z tej strony, proszę bardzo. O, witam serdecznie panią, dzień dobry. Proszę bardzo mi zaprezentować. Co tam, Kunolić, słychać u ciebie? Wszystko żyjesz tutaj? Żyjesz nie bardzo? Nie będziesz ze mną chciał rozmawiać, porozmawiać tutaj, nie? Nie, to proszę ze mną nie szczekać do mnie nic tutaj. Dobra, idę do sklepu, może sobie coś kupię, kurde, tutaj za robotkę. O, proszę bardzo. Babcia idzie, trzeba szybko, żeby w kolejkę się wpierdzielić. Nieważne, nic nie mówiłem, dobra. <laughs> Widzimy się za chwilę. O, witam serdecznie, sąsiad już wraca, kurde, ja tu żem zdążył do sąsiada zahaczyć na łąkę, zobaczyć tutaj wszystko jak tam, co tam. Oj, uważaj, kurde, idę, Andrzeju. No Jezus, dobra, nic nie mówiłem. Bożeś ty mój. Ty jesteś wytrzymały, Kunolis, co? Ja jesteś wytrzymały, tak nie, on się nawet nie wzruszył. Dobra, idę zobaczyć szybko tutaj, co u sąsiada słychać. Tu se klikniem szybko, opa, hopcia. Proszę bardzo, zaprezentować sąsiedzie, co tutaj się dzieje. O, to, tu sadzareczka jest odczepiana. A, sąsiad krzepę w łapach ma, zobacz co się dzieje, zobacz jaką siłę ma sąsiad w łapie tutaj, o, zobacz, tutaj, o, jaką siłę sąsiad ma, proszę bardzo mi zaprezentować tutaj, proszę wrzucić ją tam, nie wyciągać w ogóle z tego garażu, tak? Proszę bardzo sąsiedzie, tutaj proszę wrzucić pięknie, ładnie, o, to, tak, to Jezu, sąsiad ma krzepę w łapach, proszę ja was tu, witam sąsiedzie, proszę bardzo. O, sąsiad poleciał, już tam poszedł zaprezentować, zobaczyć, czy przyczepka dobrze jest. Tak to wygląda, proszę ja was, na tej polskiej wsi. Także dobra, ja nie przedłużam, cholercia jasna, tak to tutaj wygląda. I cóż, do następnego odcineczka, na razie strzałeczka, piąteczka, czwóreczka i ósemeczka. I cóż, jak się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. I na razie, witam, żegnam was tutaj, proszę bardzo. Biegający sąsiad, także na razie, cześć, cześć.